Cześć, dzisiejszy odcinek jest skierowany głównie do osób chcących poprawić ruchomość swoich bioder oraz opiszę w nim proces rozciągania do szpagatu, do którego link wyświetli się tutaj. Rozciąganie do efektu przedstawionego na filmie wykonywałem przez niecałe 9 tygodni i był to dla mnie dodatek do treningu dołu, który był priorytetem. Trening dołu wykonywałem 2 razy w tygodniu, w poniedziałki i piątki. Po każdym treningu dołu zawsze był element rozciągania pod szpagat. Dodatkowo w pierwszych tygodniach rozciągałem się jeszcze w niedzielę i środy, kolejno rezygnując z niedzieli i potem w kolejnych tygodniach ze środy. Tam najprawdopodobniej po 3 tygodniach zrezygnowałem z niedzieli i po kolejnych dwóch, trzech tygodniach zrezygnowałem też ze środy. Czyli mniej więcej po 3 tygodnie wtedy 4 treningi w pierwszych 3 tygodniach, 3 treningi w następnych 3 tygodniach i 2 treningi w ostatnich 3 tygodniach. Na początku, do 5 tygodnia mniej więcej, wykonywałem same rozjazdy. Te rozjazdy zostaną dalej przedstawione w ćwiczeniach. Jeżeli chodzi o zmniejszanie ilości jednostek treningowych, sugerowałem się domsami, które zwiększały się wraz z czasem trwania planu, wraz z wybieraniem zakresu w szpagacie. To pewnie była jedna przyczyna, a drugą przyczyną było to, że w treningu siłowym normalnie progresowałem, dokładając ciężaru i to myślę, że też przyczyniło się do tego, że domsy z treningu na trening utrzymywały mi się wraz z trwaniem planu coraz dłużej. Samo rozciąganie w pozycji docelowej, czyli samą izometrię w maksymalnym rozjeździe nóg, dołożyłem dopiero w czwartym, piątym tygodniu. I myślę, że to jest ważne, bo o tym jeszcze wspomnę potem w błędach, co mogłem zrobić inaczej. Wykonując plan treningowy 4 razy w tygodniu, wykonywałem 2 obwody. Na obwód przypadało 5 ćwiczeń, w tym 2 z tych 5 ćwiczeń. No to były ćwiczenia stricte pod szpagat poprzeczny, czyli dalej była to właśnie izometria przy ścianie, na początku były to same rozjazdy. I wraz z odejmowaniem dni treningowych ucinałem objętość tych ćwiczeń dodatkowych, czyli zakładając, że na początku miałem 4 dni treningowe, potem miałem 2, to ilość ćwiczeń dodatkowych, które też przedstawię dalej, była cały czas stała. Natomiast jeżeli chodzi o objętość ustawień do samego szpagatu, czyli czy to rozjazdów, czy izometrii w szerokiej pozycji, ta objętość się utrzymała, czyli dni spadały, ale dokładałem te brakujące serie z tych dni, które odpadły, do tych dni, które pozostały. Czyli jak wcześniej wykonywałem 4 razy 2, jeżeli chodzi o pracę na przywodzicielach kulszowo-goleniowych, tych mięśniach, które przywodziły nogę w biodrze, to teraz ostatecznie doszedłem do tego, że wykonywałem 2 razy, ale po 4, tak, żeby sobie to lepiej zobrazować. No z tym, że na końcu te dwie ostatnie serie z tych 4 serii w ostatnich tygodniach, no to była już praca izometryczna stricte pod to, co było moim celem w tym okresie czasu. Ćwiczenia rozpoczynałem od odwiedzenia w klęku podpartym. Odwiedzenia wykonywałem w celu wzmocnienia odwodzicieli, dzięki czemu potem w rozjazdach mogłem lepiej w perspektywie długofalowej rozciągać przywodziciele, wszystkie mięśnie przywodzące w biodrze. Pozycja początkowa to jest klęk podparty. W klęku podpartym noga, na której będę pracował, idzie do odwiedzenia i to jest ustawienie, z którego zaczynałem. Jeżeli będziecie mieli problem z pracą na nodze wyprostowanej, możecie rozpocząć od regresji Od nogi zgiętej w kolanie. Czyli tak, pozycja początkowa, klęk podparty, jestem stabilny, brzuch napięty. Miednica chcę względnie, żeby została cały czas neutralnie, czyli żeby nie zmieniała położenia, żeby się nie rotowała względem nogi, na której się podpieram. I w tym ustawieniu przy zgiętym biodrze napinam brzuch, unoszę nogę do góry i trzymam 10 sekund w ten sposób. Tak, i tutaj już zauważalnie mogę poczuć duże napięcie na lewym pośladku z boku. Trzymam 10 sekund i po 10 sekundach odkładam nogę na 10 sekund na podłogę. Czyli powtórzenie wykonuję w klasterze. 10 sekund pracy, 10 sekund luzu. Tak. Noga leży na podłodze. Napinam się, palce nogi, na której klęczę, są zadarte. Noga do odwiedzenia, zgięta w biodrze i trzymam 10 sekund. Tak jak mówiłem, staram się nie rotować w biodrze, miednica neutralnie, samo odwiedzenie nogi przy zgiętym biodrze. Dobra, odkładam 10 sekund przerwy. Jeżeli mogę, to wybieram zakres, utrzymując miednicę w miejscu. Tak, trzeci raz za mną, 10 sekund przerwy i zaraz ostatni raz jeszcze 10 sekund pracy. Zgięcie, odwiedzenie i trzymam. Tak, duże napięcie z boku na biodrze i staram się wybierać zakres. Wykonując to ćwiczenie staram się, żeby punkty podparcia były stabilne, żebym nie uciekał, nie kompensował nigdzie. Czyli samo odwiedzenie, przynajmniej próbuję robić samo odwiedzenie w biodrze. Na zgiętej nodze w kolanie wyglądałoby to w taki sposób. 90 stopni w kolanie, noga w odwiedzeniu. No i progresją byłoby wyprostowanie nogi w kolanie. W drugim ćwiczeniu wykonywałem rozjazdy już stricte pod przywiedzenie. W pierwszej serii, w pierwszym obwodzie wykonywałem to na wyprostowanym biodrze. Rozciągałem wtedy mięśnie, które przywodzą w biodrze i zginają w biodrze. Natomiast w drugim obwodzie, czyli w drugiej serii, wykonywałem ten sam rozjazd wraz ze zgięciem w biodrze, rozciągając tylną część przywodziciela wielkiego i mięśnie z grupy kulszowo-goleniowej. 5 powtórzeń, tempo 4 sekundy rozjazdu, 3 sekundy przytrzymania izometrycznego w maksymalnym rozjeździe i powrót do pozycji początkowej. Tutaj starałem się progresować przez jak największe rozjeżdżanie z treningu na trening. Ok. Aha, i jeszcze jedna rzecz. W pozycji początkowej, w momencie kiedy wyprostuję nogę, pięta jest lekko przed linią biodra, ponieważ odwiedzenie łączy się też ze zgięciem w biodrze. Czyli szczególnie przy wyprostowanym biodrze, żeby ta noga była na początku już lekko z przodu. Dobra, napinam brzuch, rozjeżdżam się 4, 3, 2, 1. Przytrzymuję. Raz, 2, 3.
I wracam. 4, 3, 2, 1, raz, 2, 3 i powrót. 4, 3, 2, 1, raz, 2, 3, powrót. 4, 3, 2, 1, raz, 2, 3 i powrót. I tutaj, jak mogliście przed chwilą zauważyć, wracam przez przywodzenie nóg do siebie, czyli nie dopuszczam tego, że rozjadę się do maksymalnego zakresu, ale wracam na przykład w taki sposób, albo no nie ma po prostu jakiegoś zarzucania. Pod kontrolą się rozjeżdżam, pod kontrolą trzymam i pod kontrolą wracam. Czyli w pierwszej serii wykonywałem na biodrze wyprostowanym. Od razu pokażę, jakby to wyglądało na biodrze zgiętym. Pozycja początkowa jest taka sama. Napinam brzuch i wraz z odwiedzeniem zginam się w biodrze, tułów pochylam do przodu, czyli ruch zawiasowy w biodrze, przytrzymuję i powrót. 4, 3, 2, 1, raz, 2, 3, powrót, 4, 3, 2, 1, raz, 2, 3. Powrót, 4, 3, 2, tak, zginam w biodrze, wyciągam, raz, 2, 3. Powrót, co jest ważne, mam kolano w wyproście, ale kontroluję ten wyprost. Ono mi nie ucieka do przeprostu. 4, 3, 2, 1, raz, 2, 3, powrót. W trakcie pauzy aktywnie pracuję piętą na podłoże, tak jakbym chciał wrócić po prostu z odwiedzenia do przywiedzenia. W trzecim ćwiczeniu ustawiamy się w przysiadzie rozkrocznym. Staramy się stanąć jak najszerzej, jak najdalej. Możemy do tego użyć kija. I w tym ustawieniu, utrzymując tułów w pionie, najlepiej poczujecie, z czym macie problem. Mam na myśli, czy bardziej Was ciągną zginacze nogi zakrocznej, czy może mięśnie kulszowo-goleniowe nogi z przodu. I teraz dla tej nogi, gdzie będziecie czuli ograniczenie w pozycji, czyli to, co będzie Was de facto ograniczało przed tym, żeby zejść niżej, wykonujemy napięcie, rozluźnienie i napięcie antagonisty. Czyli teraz, to jest opisane na blogu, który zostanie podłączony w opisie. W tym ustawieniu, w momencie, kiedy ja czuję na przykład ciągnięcie w nodze zakrocznej, najpierw napinam zginacze, wszystkie mięśnie, które zginam w biodrze, jakbym chciał wbić nogę w podłogę przez 10 sekund, czuję mocne ciągnięcie z przodu na nodze. Po 10 sekundach rozluźniam się, wybieram trochę zakresu i napinam mięsień antagonistyczny, czyli w tym przypadku pośladek. Z całej siły napinam pośladek przez 10 sekund.
I po 10 sekundach z powrotem się rozluźniam. Czyli mamy 10 sekund napięcia mięśnia, który rozciągamy, rozluźnienie, 10 sekund napięcia mięśnia antagonistycznego. Coś takiego na początku wykonywałem 3 razy, 10 na 10, czyli napinałem mięśnie z przodu, mięśnie z tyłu dla nogi zakrocznej. Dla nogi z przodu byłoby to mięśnie kulszowo-goleniowe, a potem mięśnie prostujące nogę w kolanie, czyli ustawiam się w pozycji docelowej, 10 sekund pracy, rozluźnienie, 10 sekund pracy, rozluźnienie. To jest jako jedno powtórzenie i takie powtórzenia wykonywałem 3. Czyli czas pod napięciem mniej więcej wynosił 60 sekund. Myślę, że warto też mieć świadomość, że w planie treningowym miałem pracę pełnozakresową dla mięśni kulszowo-goleniowych, a praca izometryczna w skrajnych ustawieniach była tylko dodatkiem. No, chciałbym, żeby każdy miał tego świadomość. Ok, ostatnie dwa ćwiczenia, które wykonywałem w bloku, zostaną pokazane z przebitek użytych do pierwszego materiału z podłożonym głosem, ponieważ siłownia się już zamyka, a od jutra będą nieczynne.
W czwartym ćwiczeniu, tak jak widać na filmie, wykonywałem aktywne zgięcie w biodrze. Jedno powtórzenie składało się z 10 sekund napięcia i 10 sekund rozluźnienia. Czyli też pracowałem w klasterze 10 na 10. Powtarzałem to 4 razy i to była jedna seria. Wznosy wykonywałem na talerzu, natomiast regresją tego ustawienia może być praca chociażby na pudle, gdzie będziecie mogli zgiąć nogi w kolanach i tam wykonywać aktywne zgięcie przy zgiętych nogach. W ostatnim ćwiczeniu pracowałem w pozycji docelowej. Po wejściu do pozycji początkowej przez 10 sekund pracowałem piętami w podłoże, rozluźniałem się i przez 10 sekund napinałem mięśnie przeciwne, tak jakbym chciał pracować nogami do odwiedzenia i do zgięcia w biodrze. W pierwszych tygodniach wykonywałem po 3 takie powtórzenia, czyli 10 sekund pracy, rozluźnienie, 10 sekund napięcia mięśni przeciwnych, rozluźnienie, jedno powtórzenie. Robiłem to 3 razy, czyli czas pod napięciem wynosił mniej więcej 60 sekund. I wraz z czasem trwania planu, zbliżając się do 9 tygodnia, doszedłem do 5 razy, czyli 10 sekund napięcia, rozluźnienie, 10 sekund napięcia, jedno powtórzenie i tak razy 5 jako jedna seria.
Dobra, na koniec, jeżeli chodzi o błędy, co bym zrobił inaczej, wskazówki i podsumowanie. Myślę, że z tego, nawet jeżeli waszym celem nie jest szpagat, tylko ogólnie poprawienie ruchomości, niezależnie czy to mówimy o biodrach, czy nie o biodrach, no to te parametry, które zostaną na grafice zaraz przedstawione, no warto, żebyście mieli je na uwadze, planując sobie jakiś cel, jeżeli chodzi o zwiększanie zakresów, czy nawet budowanie siły. I teraz tak, po pierwsze, no to będzie dobór ćwiczeń, metodyka, czas pod napięciem, ilość serii, przerwa i częstotliwość. Czy to jest 6 czynników, które są istotne, jeżeli chodzi o Wasz efekt końcowy, czyli dobór ćwiczeń. Tutaj nie ma co przesadzać za dużą ilością ćwiczeń. Wybierzcie kilka, których będziecie pilnowali, śledzili w nich progres Notowali ten progres, no i po prostu się sukcesywnie rozwijali. Ważne, żeby te ćwiczenia były specyficzne, czyli zbliżone do Waszych celów. Dalej sama metodyka, czyli to będą różnego rodzaju napięcia, o czym wspomniałem już przy ćwiczeniach. Dalej jest czas pod napięciem, zarówno jeżeli chodzi o rozjazdy, jeżeli chodzi o izometrię, to tu żeby mieć świadomość tego, ile de facto czasu pod napięciem zajmuje Wam dana seria. No jeżeli będziecie chcieli progresować, zmniejszać albo na przykład ucinać ilość serii, ale wydłużając czas jednego powtórzenia jednej serii, utrzymując cały czas konstans, no to żebyście byli po prostu świadomi, że operujecie tą zmienną. Dalej będzie ilość serii, no to się uzupełnia z czasem pod napięciem. Przerwa, no to najmniej istotna, bo tutaj przerwy nawet mogą być do 5-6 minut, tak żebyście po prostu odpoczęli, żebyście byli w stanie wejść w ten zakres i w nim popracować. Częstotliwość treningowa, to tak jak mówiłem na początku, odnosi się to głównie do domsów przy budowaniu zakresu, no bo jeżeli macie bardzo duże domsy, no to praktycznie nie będzie możliwości, żebyście przeszli granice i budowali ten zakres w większym ustawieniu. No i ostatnią rzeczą jest łączna ilość tego w tygodniu. No to wszystkie pozostałe sumują się na łączną ilość w tygodniu, żeby łatwiej było to sobie planować. Moim głównym błędem pracy do szpagatu było ustawienie praca w pozycji docelowej stosunkowo późno, tak jak wspomniałem, w czwartym, piątym tygodniu. Myślę, że jakbym to szybciej wrzucił, to może nie szybciej, ale miałbym większe efekty ostatecznie, ale tutaj też jedna rzecz, nie wiem, jakbym się zachował pod kątem samych bolesności mięśniowych, bo na pewno po dodaniu tego dużo bardziej, dużo mocniej odczuwałem zarówno przywodziciela kulszowo-goleniowe, czyli dłużej też się regenerowałem. Na filmie, czyli w ćwiczeniach, które przedstawiłem, nie ma rozgrzewki, ponieważ ja wykonywałem wszystkie swoje ćwiczenia po treningu dołu. Jeżeli to nie był trening dołu, tak jak to było w środę i niedzielę, to było to po treningu góry wtedy. Więc jeżeli będziecie to wykonywali na zimno, no to proponuję po prostu przed wykonać sobie dynamiczne rozciągania i elementy rolowania tych mięśni, które będziecie potem opracowywali. No i warto też, to już taka wskazówka na koniec, mieć punkty odniesienia w tych ćwiczeniach, czyli przykładowo jeżeli wykonujecie na początku rozjazdy w bok bądź rozciąganie w szpagacie podłużnym, punkty odniesienia zarówno dla pięty nogi wykrocznej, kolana nogi zakrocznej dla szpagatu podłużnego, czy dla rozjazdu, no to właśnie ustawienie kolana, na którym klęczycie, nogi podporowej i pięty nogi, która się rozjeżdża, bo jako że te ćwiczenia są unilateralne, jednostronne, no to fajnie możecie sobie to wykorzystać w taki sposób, że nie dość, że rozciągacie się, zwiększając swoje zakresy, no to dodatkowo wyrównujecie ewentualne dysproporcje między stronami, jeżeli takie występują. Jeżeli film Wam się podobał, wynieśliście z niego coś dla siebie, zostawcie łapkę w górę, komentarz dla statystyk. Dzięki i do następnego.